Witam Państwa bardzo serdecznie. Zadajemy dziś pytanie, drodzy Państwo, kogo jeszcze do więzienia wsadzi Donald Tusk? Tusk oczywiście od razu po przejęciu władzy w Polsce, zaraz po wyborach, zabrał się za realizowanie swoich obietnic wyborczych. Przypomnijmy, że w tych obietnicach wyborczych Tuska znalazł się taki postulat, że wszystkie afery PiS zostaną, drodzy Państwo, rozliczone. Ale nie wierzcie w to absolutnie, bo to jest nieprawda i dzisiaj będziemy właśnie o tym mówić. Dlaczego w ogóle tak szybko po przejęciu władzy przez Tuska zapadł wyrok w sprawie Kamińskiego i Wąsika? Od dwa tysiące piętnastego roku był to wyrok nieprawomocny, powstrzymywany przez pisowców, aby te sprawy sądowe w tej sprawie się nie toczyły. Następnie przychodzi Tusk, wykorzystuje okazję, żeby pokazać Polakom oczywiście, że on coś robi, że działa na rzecz, nazwijmy to, poprawy nastrojów społecznych i praworządności. Zabiera się za Kamińskiego i Wąsika, idzie wyrok, panowie trafiają do więzienia. Tusk może sobie odhaczyć na swojej liście tych wyborczych zapewnień Polaków, że zrobił to, co Polakom obiecał. Drodzy Państwo, Kamiński i Wąsik to są płoteczki, to są takie płotunie, to są malutkie rybki, nawet niewidoczne w ogóle w tym oceanie rekinów, nawet niewidoczne. Oni wykonywali tylko polecenia zwierzchników, mocodawców, czyli wyższej rangi ludzi, którzy stoją u sterów władzy w Polsce. No i tak też, drodzy Państwo, y, oczywiście ich działania w związku z aferą gruntową, y, które zaszkodziły bezpośrednio Andrzejowi Lepperowi, jego pozycji, no bo został przecież zdymisjowany, posądzony o wzięcie łapówki. Do tego absolutnie nie doszło, mimo że oficerowie y, C B A twierdzili, że któryś ze współpracowników Leppera taką łapówkę przyjął. Pośrednio także miało to doprowadzić do śmierci Andrzeja Leppera. Ale kto jest zamieszany w tę sprawę, no to tego się, drodzy Państwo, w tej chwili nie dowiemy, bo Andrzej Lepper zagrażał bardzo wielu ludziom ze sceny politycznej. Także ci, którzy rzeczywiście mieliby pójść do więzienia z Kaczyńskim na czele, z Sasinem, z Obajtkiem, Ziobro, prawda, premier Morawiecki, oni będą sobie siedzieli na wolności, nikt ich nie ruszy. Chyba że coś teraz przeskrobią, na przykład takiego, łamiąc jakieś tam, powiedzmy, przepisy i tak dalej. Ale jeśli chodzi o kwestię korupcji, manipulacji, wyprowadzania pieniędzy z państwa, to to się dzieje, drodzy Państwo, od dawien dawna w Polsce. Myślicie, że co? Że za czasów Tuska tego nie było? Nie pamiętacie tego, co się działo osiem lat temu? Lista tych afer, drodzy Państwo, jest tak długa, że ja, przygotowując się do nagrania filmu o aferach P O, to musiałbym chyba ten film zrobić w przedziale dwugodzinnym albo w trzech jakichś odcinkach, bo przecież nikt tego, drodzy Państwo, nie obejrzy. Pamiętacie Państwo słynną aferę podsłuchową, gdy dziennikarze tam jakiejś gazety podsłuchali po prostu w jakiejś tam restauracji polityków P O. Tam pada to słynne słowo wypowiadane przez polityków P O, czyli partii założonej przez Służbę Bezpieczeństwa, drodzy Państwo. To są ubecy. Ubecy, którzy albo dziedziczyli po, yy, prawda, Służbie Bezpieczeństwa tę schedę, albo ubecy bezpośrednio wywodzący się z P Z P R. Nic innego. Także ta afera podsłuchowa, gdzie państwo istnieje tylko teoretycznie. Oni tam wtedy mówili takie rzeczy. Teoretycznie istnieje państwo polskie. Wtedy dopiero Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego wezwana przez Tuska weszła w zasadzie, zdaje się, to była redakcja Wprost, z tego co pamiętam, ale mogę się mylić, i siłą chcieli przejąć komputery z tymi nagraniami, żeby te całe fekalia się na Polskę nie wylewały. Ale tych afer, afery hazardowe, sopockie, stoczniowa, to tego jest po prostu bez liku, drodzy Państwo. I to wszystko działo się w Polsce na przestrzeni, prawda, po roku osiemdziesiątym dziewiątym aż do teraz, na kanwie tak zwanego układu okrągłego stołu i także układu z Magdalenki. Zaraz troszkę o tym powiem. I drodzy Państwo, takie płotki to sobie idą oczywiście do więzienia, bo ktoś musi pójść tam do więzienia, bo kogoś trzeba wsadzić. Bardzo często to są ludzie, pracownicy niższego szczebla. Mówię, nawet jeśli zajmują wysokie stanowiska państwowe, to nad nimi i tak jest jeszcze ktoś wyżej, prawda? Kto steruje tą operacją w taki sposób, żeby nic nie było widać albo żeby nie można było z tymi grubymi rybami mieć powiązania, więc jakiś tam pracownik administracji, jakiś tam czasami minister traci stanowisko. Albo ktoś zostaje skazany, następnie jakiś sąd uniewinnia tego kogoś za jakieś machlojki, korupcję, przyjmowanie łapówek, tak jak w przypadku posłanki P O Beaty Sawickiej, skazana za przyjęcie łapówki pięćdziesiąt tysięcy złotych, ustawiała jakieś przetargi na zakup nieruchomości czy gruntów. Następnie sąd uniewinnia ją oczywiście i sprawa jest zamknięta. Tusk, że tak to ujmę, wywinął się po prostu wymiarowi sprawiedliwości z niewiadomych przyczyn. Sprawy były umarzane, albo nie było wystarczającej ilości dowodów, albo świadków nie było. Cała masa rzeczy ukrywanych i utajnianych. Zarządów PiS ktoś musiał iść z P O, P S L, bo to P S L tam też wchodzi w grę, drodzy Państwo. Cwaniaczek, Kosiniak, Kamysz. Więc ktoś tam musiał iść do więzienia zarządów P O, P S L, też z PiSu ktoś musi iść do więzienia, ale cały układ okrągłego stołu będzie nieustannie trwał. Nic tego absolutnie, drodzy Państwo, nie zmieni. <clears throat> Układ okrągłego stołu to, jak się mówi oczywiście dzisiaj, jak historycy donoszą, to była, drodzy Państwo, ingerencja Moskwy. Żeby tutaj ten scenariusz zrealizować, czyli wprowadzić służbę bezpieczeństwa na teren działalności demokracji. I na przykład Janusz Korwin-Mikke opowiadał o tym już dawno, dawno temu, że taki układ jest. Po nim zarówno historycy, zarówno socjologowie, Zarówno dziennikarze śledczy także szli tym tropem, ale Korwin był na pewno pierwszy. Profesor Nowak w wywiadzie dla Polskiej Agencji Prasowej z roku dwa tysiące dziewiętnastego powiedział, że brak rozliczenia systemu komunistycznego był wkalkulowany w podzielenie się władzą pomiędzy ludźmi reżimu, czyli ubekami, a częścią opozycji według scenariusza akceptowanego przez Moskwę oraz bezpiecznego dla tych, to jest bardzo ważne, którzy odpowiadali nie tylko za zapaść gospodarczą, lecz również konkretne zbrodnie. Dzięki realizacji tego scenariusza do dziś komuniści pozostają bezkarni. To był wywiad z roku dwa tysiące dziewiętnastego, a więc sprawa, powiedzmy, stosunkowo świeża. Układ Okrągłego Stołu, Magdalenka. To był układ taki, jak z tego cytatu właśnie profesora Andrzeja Nowaka. Wchodzi na teren Nowej Polski zawoalowana Służba Bezpieczeństwa. P O to jest partia założona przez Służbę Bezpieczeństwa. No, pamiętacie Państwo, tam założycielem był yy, Olechowski, a wraz z nim oczywiście Tusk. I na czym to, drodzy Państwo, polegało to, co mówił yy, Korwin-Mikke? Kiszczak oczywiście nie miał absolutnie żadnych odgórnych dyrektyw dotyczących tego, kto władzę w Polsce przejmie. Wszyscy jesteście umoczeni, wszyscy macie brudne ręce. My wchodzimy razem z wami, jak w części tego cytatu, prawda? Podzielenie się władzą pomiędzy ludźmi reżimu a częścią opozycji. Każdy z tego torciku coś sobie dla siebie skubnie. Każdy będzie mógł sobie ukraść tyle, ile mu się uda, ale nikt nie wyciąga na nikogo żadnych kwitów. Dlatego, zobaczcie, Kaczyński z Tuskiem ścierają się nieustannie po prostu. Niby walczą jak tygrysy, jak niedźwiedzie, jak lwy, a to jest tak naprawdę rzucanie takimi listkami tam. Albo takim puchem po prostu. To jest takie ścieranie się na pokaz, bo gdyby oni rzeczywiście mogli się nawzajem do więzienia powsadzać, to jeden pociągnąłby natychmiastowo drugiego i te flotylle po prostu zatonęłyby całkowicie. Pogrążyliby się po prostu wszyscy. Dlatego idzie taka płoteczka do, yy, prawda, więzienia, jedna czy druga, a układ jest napędzany cały czas. I Tusk jest naprawdę wielkim szkodnikiem. To jest ten człowiek, nie powinien się w ogóle pojawić na scenie politycznej, ale na jego korzyść akurat teraz działał fakt, że osiem lat PiSu, oni też oczywiście robili to samo. Ja nie twierdzę, że nie. Starzy widzowie wiedzą, że krytykowałem także PiS, ale osiem lat PiSu tak bardzo przykryło, niestety, ten y, bilans y, afer P O, że na scenie politycznej osiem lat to jest po prostu jak Naprawdę długi okres czasu. Kto o tym pamięta? Wraca proniemiecki Tusk, lansujący tutaj Unię Europejską, gdy tymczasem ten człowiek nie poniósł odpowiedzialności za tyle szkód, które Polsce wyrządził. To jest, drodzy Państwo, skandal i o tym trzeba przypomnieć. Przypomnieć, bo ten człowiek nie powinien dostać już absolutnie żadnej szansy na to, żeby się w Polsce polityką zajmować. Jak chcą go gdzieś tam w Unii Euro- Europejskiej, to niech sobie tam idzie do tej Unii Europejskiej, ale nie w Polsce. A tu się okazuje, że po tylu latach od osiemdziesiątego dziewiątego roku, bo przypominam, że to już w tym roku będzie trzydzieści pięć lat, w dalszym ciągu ten sam układ, ten, powiedziałbym, komunistyczny syf. Jakiś czas temu, drodzy Państwo, nawet pojawiła się w mediach lista członków P Z P R, Służby Bezpieczeństwa, która działała w strukturach Platformy Obywatelskiej. To możecie sobie poczytać, bo to jest po prostu śmieszne, jak nas Służba Bezpieczeństwa po prostu zrobiła w jajo. Myśmy myśleli, że to jest nowa Polska, że jest jakaś demokracja, a to wszystko było centralnie sterowane przez agenturę, czyli stary reżim, i przez część tej opozycji, która no, w duchu tych reform musiała dostać władzę. Reżim się musiał podzielić władzą z kolejnymi tak naprawdę złodziejami od PiSu poprzez P O, P S L i te wszystkie inne tam partyjki, S L D i tak dalej, i tak dalej. Tak to, drodzy Państwo, wyglądało. Polityka to jest coś najbardziej brudnego, najbardziej niedorzecznego, bo żaden człowiek szlachetny, który do polityki pójdzie w tym układzie sił, nie ma szansy na zmienienie czegokolwiek. I to jest, drodzy Państwo, katastrofa naszej Polski. To jest katastrofa naszej Polski. Ja już wielokrotnie o tym mówiłem, wspominałem o tym, drodzy Państwo. Teraz yy, oczywiście wypadałoby pomyśleć o tym, jak odbudować Polskę, jak ją z tych ruin odgrzebać i postawić na nowym fundamencie. Ale trzeba do tego zapału, energii, determinacji i w ogóle miłości. Mówię o tym w tym filmie, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Zachęcam Państwa do wspierania kanału Króla Pustkowia w walce o wolność, sprawiedliwość i prawdę. A z mojej strony to na dziś wszystko. Kłaniam się nisko, pozdrawiam bardzo serdecznie.